Dziś z programem Zdrowie Psychiczne, Fakty i Mity wychodzimy w teren, odwiedzamy szpital dla nerwowo i psychicznie chorych w Rybniku. Kierujemy się na oddział rehabilitacji psychiatrycznej. To oddział męski, który jako jeden z kilku w kraju prowadzi terapię przy użyciu aparatury biofeedback czy poprzez wykorzystanie rzeczywistości wirtualnej.
Pacjenci mogą u nas korzystać zarówno z form psychoterapii indywidualnej, która w naszym oddziale prowadzona jest w modalności poznawczo-behawioralnej, ale również z psychoterapii grupowej dostosowanej właśnie do ich problemów. Natomiast oprócz tego mamy cały wachlarz różnego rodzaju zajęć psychoterapeutycznych, zarówno tradycyjnych form, które tak naprawdę w tym szpitalu są prowadzone od bardzo dawna i którymi się szczycimy, ale również tych nowoczesnych, dostosowanych do dzisiejszych czasów, związanych z szeroko pojętymi multimediami czy nawet środowiskiem wirtualnym. Jak pan się czuje, panie Adrianie? Dobrze, bardzo się cieszę. Zauważyliśmy, że szczególnie młodsi pacjenci są bardzo zmotywowani, bardzo zainteresowani pracą w takim środowisku i wirtualnym, i wszelkimi formami terapii multimedialnej. Dlatego też specjalnie dla nich mamy i Kinect Rehab. W ramach terapii z pomocą tego urządzenia pacjenci nie tylko mogą budować formę, tak, która jest bardzo ważna, szczególnie przy hospitalizacji stacjonarnej, kiedy pacjenci niewiele mają tego ruchu poza oddziałem, ćwiczą zarówno funkcje poznawcze, takie jak pamięć, uwaga, ale przede wszystkim motorykę dużą, jak również koordynację wzrokowo-ruchową.
Zabawa, gra, terapia za pomocą Kinectu. Na czym to konkretnie polega? Jakie to ma zastosowanie w terapii?
Zastosowanie w terapii to ma takie, że pomaga pacjentom angażować się, działać, angażuje, po prostu angażuje do działania poprzez terapię ruchem. Po prostu terapia ruchem.
Ten ruch, jeśli chodzi o pacjentów psychiatrycznych, jest bardzo, bardzo, bardzo ważny.
Tak, oczywiście. Jest, jest bardzo ważny, dlatego że mamy niektórych pacjentów, którzy są spowolniali psychoruchowo i taki oto sprzęt, nasz sprzęt Kinect Rehab umożliwia im tą funkcję, jakby mogą działać. Stymulują swoje procesy poznawcze, między innymi pamięć, koncentrację, uwagę, percepcję, postrzeganie, orientację swoją, no i też polepszają, poprawiają swoją koordynację wzrokowo-ruchową, nabywają większy wzrost masy mięśniowej, wytrzymałości mięśni.
Stabilizują swoje ciało, mają większą kontrolę nad nim. Średnio na trzydziestu pacjentów, których mamy w oddziale, przychodzi znaczna połowa, są bardzo zainteresowani, za każdym razem daje inny komplet, inny zestaw zadań o mniejszym, wyższym stopniu trudności w zależności od, w zależności od ich stanu zdrowia zarówno fizycznego, jak i psychicznego.
Stawiacie Państwo na tradycyjne, ale także na nowoczesne formy terapii. Co się składa na te drugie?
Metody rehabilitacji przy użyciu na przykład aparatury biofeedback, która, jak Państwo tutaj możecie zaobserwować, polega na użyciu biologicznego mechanizmu sprzężenia zwrotnego. To znaczy, że pacjent otrzymuje informacje za pomocą specjalistycznej aparatury na temat swojego stanu fizjologicznego.
Do takich nowoczesnych form terapii, myślę, które są właściwie w naszym oddziale jako, myślę, jedynym w Polsce, a przynajmniej jednym z takich oddziałów w zakresie całego naszego kraju, to jest na pewno biofeedback, tak? Czyli tutaj pacjenci mogą przejść od piętnastu do trzydziestu takich sesji biofeedback, które pomagają im polepszyć koncentrację uwagi, pomagają również zrelaksować się, a przede wszystkim nauczyć się takiej autoregulacji, tak? I samokontroli w zakresie fizjologii pacjenta. Niedawno zakończyliśmy również testowanie aplikacji multimedialnej, co też cieszyło się w naszym oddziale bardzo dużym zainteresowaniem wśród pacjentów. Specjalne aplikacje w ramach takiego projektu innowacyjnego pacjenci mogli pobrać na swój telefon i testować razem z nami, przyglądać się, wprowadzać poprawki, co też, myślę, było taką formą budowania poczucia sprawstwa i wpływu na to, co się wokół nich dzieje. Także to są tego typu bardzo ważne formy nowoczesnej terapii.
Od niedawna pacjenci przebywający w naszym oddziale mają możliwość korzystania z indywidualnych sesji, które są prowadzone przy użyciu aparatury biofeedback. Zajęcia cieszą się sporym zainteresowaniem ze strony pacjentów. To takie połączenie przyjemnego z pożytecznym, czyli zabawy z treningiem. Biofeedback jest bezinwazyjną, całkowicie bezpieczną metodą, która wspomaga umiejętność samoregulacji. Wykorzystuje mechanizm biologicznego sprzężenia zwrotnego, co oznacza, że za pośrednictwem specjalistycznej aparatury, która rejestruje zmiany w zakresie fal mózgowych, pacjent otrzymuje informację zwrotną, czyli tak zwany feedback, dotyczącą zmian jego stanu fizjologicznego. Dzięki temu trenuje umiejętność samoobserwacji oraz samoregulacji, czyli świadomego wpływania na swój stan psychofizyczny.
W celu przeprowadzenia treningu zakładamy pacjentowi na głowę specjalny czepek, aplikujemy żel przewodzący i podłączamy elektrody, które za pomocą wzmacniacza przekazują sygnał z mózgu pacjenta. Rejestrowane na bieżąco fale mózgowe widoczne są jednocześnie na monitorze pacjenta i terapeuty. Pacjent widzi je w postaci gry audiowizualnej, w której poszczególne elementy odpowiadają danej fali. Przebywając w pożądanym stanie, to jest rozluźnienia ciała, wyciszenia, skupienia uwagi, ma możliwość sterowania grą prezentowaną na ekranie. Urządzenie jest dodatkowo wyposażone w specjalne okulary, po założeniu których pacjent ma możliwość zanurzenia się w wirtualnej rzeczywistości. Treningi przy użyciu aparatury biofeedback pozytywnie wpływają na zdolność relaksacji, wyciszania się, umiejętność regulowania emocji oraz radzenia sobie ze stresem. Wskazaniem do stosowania są również występujące u pacjentów zaburzenia nastroju, stany lękowe czy trudności ze snem. Sesje zalecane są także przy obserwowanych problemach z koncentracją uwagi czy z pamięcią, prowadzą do poprawy w zakresie funkcjonowania poznawczego pacjenta.
Zalecamy minimum piętnaście takich sesji, a tak naprawdę około trzydziestej widzimy znaczące efekty dla pacjenta. Pacjenci bardzo często mówią, że sam trening jest już dla nich relaksujący, że lepiej się po nim czują i pomimo, że jeszcze nie jesteśmy w stanie zauważyć tak naprawdę na wykresie fal mózgowych znaczących postępów, to tak naprawdę sam fakt, że pacjenci mogą słuchać relaksującej muzyki, że mogą obserwować obraz, że mogą, sami mają wpływ tak naprawdę na wybór rodzaju gry tak, multimedialnej, już bardzo dużo, myślę, daje, jeżeli chodzi o taką samoregulację, wyciszenie i relaks.
Na początku zakładamy pacjentowi na głowę specjalny czepek, później aplikujemy żel i podłączamy elektrody, które przesyłają sygnał z mózgu pacjenta.
Tutaj widzicie Państwo, mamy zapis poszczególnych fal mózgowych. Te fale, które mają strzałki w dół, czerwone, obniżamy ich działanie, bo są to zazwyczaj fale szkodliwe, fale napięciowe. Natomiast te fale, które mają strzałkę do góry, tak jak tutaj widzimy falę S M R, w pewien sposób promujemy i staramy się, żeby pacjent jak najlepiej się koncentrował. Poprzez obserwację zapisu tych fal widzimy, czy mu się to udaje, czy jest to dla niego zbyt trudne. Pomagając mu jednocześnie w treningu, Możemy tutaj modulować trudność tego treningu, żeby dostosować do możliwości pacjenta.
Rehabilitacja psychiatryczna jest kolejnym etapem leczenia dla pacjentów, którzy przeszli ostry kryzys zdrowia psychicznego lub dla tych, którzy borykają się z chorobą od lat i przechodzą kolejny nawrót choroby psychicznej. Pośród pacjentów są osoby po kryzysach psychotycznych ze zdiagnozowaną schizofrenią, po kolejnych epizodach depresyjnych, z chorobą afektywną dwubiegunową, ale również pacjenci z niepełnosprawnością intelektualną oraz w pierwszych stadiach chorób neurodegeneracyjnych czy z całościowymi zaburzeniami neurorozwojowymi.
Panie doktorze, jak funkcjonuje oddział rehabilitacji psychiatrycznej?
Oddział rehabilitacji psychiatrycznej w swojej specyfice ma to, że pobyty pacjentów są o wiele dłuższe niż na innych oddziałach otwartych, ogólnopsychiatrycznych. Dlaczego? Dlatego, że rehabilitacja jak w każdej innej działce psychiatrycznej trwa. Czas leczy rany, tylko czas, to jest bardzo ważne, dobrze wykorzystany, tak? I czas w oddziale rehabilitacji psychiatrycznej dobrze wykorzystujemy pod tym względem, iż personel jest do tego dobrze przygotowany. Personel medyczny, myślę tutaj o lekarzu i pielęgniarkach, oraz personel terapeutyczny, do których należy psycholog, psychoterapeuta i terapeuci zajęciowi.
Mówi pan, czas leczy rany. Jak długi jest czas, ten czas, kiedy pacjenci tutaj przebywają na oddziale?
Podkreślę, maksymalnie do sześciu miesięcy. Jeszcze raz podkreślam, maksymalnie do sześciu miesięcy, bo te pobyty są bardzo często o wiele krótsze. Czas musi być tak długi, by pacjent wrócił do formy sprzed zaburzeń, z którymi miał do czynienia. Tak? Formy terapii, które stosujemy, są bardzo indywidualizowane dla danego pacjenta. Mówię tutaj oczywiście o formie medycznej, czyli lekach, dostosowywanie tak, żeby ta współpraca była jak najlepsza w trakcie pobytu i poza leczeniem szpitalnym. I tak samo tyczy się to wszystkich kwestii terapeutycznych.
To jest oddział, z którego panie skorzystać nie mogą. To jest oddział typowo męski.
E, tak, to jest oddział typowo męski, trzydziestołóżkowy, całodobowy. Jest to, to jest to ważna informacja, jest to całodobowy oddział, gdzie, tak jak już wcześniej mówiłem, pobyt jest maksymalnie do sześciu miesięcy.
Z jakimi schorzeniami pacjenci są tutaj na przykład?
To są schorzenia z kręgu tak zwanego psychotycznego. Głównie tutaj są, mamy kwestie schizofrenii, zaburzenia depresyjne, chorobę afektywną dwubiegunową, zaburzenia neurodegeneracyjne, neurorozwojowe i niesprawności intelektualne. Schizofrenia, depresja, tak zwane ogólnie rzecz biorąc zaburzenia organiczne.
Jaki jest tryb przyjęcia pacjenta na oddział?
Tryby mogą być przyjęcie na oddział dwa. Oczywiście takie techniczne wskazówki to ze skierowaniem przez Izbę Przyjęć. Natomiast pacjenci mogą być u nas osobami pierwszorazowymi.
Gdzie kwalifikacja następuje już w środowisku przez lekarzy kierujących lub nie musi tak to być, może takie skierowanie, takie ukierunkowanie może być tutaj już przeprowadzone na izbie przyjęć przez lekarza naszego dyżurnego. No i pacjenci trafiają do nas na leczenie. Drugim trybem jest tryb nasz wewnętrzny szpitalny, czyli przeprowadzenie pacjenta, przyjęcie pacjenta z innego oddziału naszego szpitalnego po leczeniu, na ogół to się dzieje w, w oddziałach ogólnoprzyjęciowych, tak? Czyli po tak zwanej ostrej fazie chorobowej pierwszej czy kolejnej, bo to różnie bywa. Gdy ta faza już jest zaleczona, pacjenci mogą być kierowani do nas na rehabilitację, czyli kolejny etap dla nich leczenia, tak? Czyli to może być i pierwszy etap leczenia, ale może być także kolejny.